Środkowa trójkąta prostokątnego poprowadzona do przeciwprostokątnej dzieli go na dwa trójkąty o obwodach osiem i dziewięć. Znajdź boki trójkąta prostokątnego. Jakiś rysunek taki mniej więcej. osiem, dziewięć, czyli środkowa łączy wierzchołek ze środkiem, czyli tutaj musiałby być mniej więcej cztery i pół. E, Trójkąt jest prostokątny, czyli tutaj jest kąt prosty, ponieważ środkowa poprowadzona do przeciwprostokątnej. No i tak, jeżeli to jest trójkąt prostokątny, to jeżeli opisałbym na tym trójkącie okrąg, o tak, też mniej więcej, to przeciwprostokątna jest średnicą, czyli punkt D jest środkiem okręgu, co oznacza, że to jest promień, to jest promień, ale również odcinek D C jest promieniem tego okręgu. Tu oznaczę przez X, tu oznaczę przez Y. No i teraz tak, jeden trójkąt ma promień, nie promień, tylko obwód dziewięć, czyli dwa a plus y równa się dziewięć, a drugi trójkąt, ten D B C, ma obwód osiem, czyli dwa a plus x równa się osiem. Co oznacza, że y równa się dziewięć odjąć dwa a, x równa się osiem odjąć dwa a. No i teraz przy okazji założenia, czyli dziewięć minus dwa a musi być większe od zera, bo to jest długość boku, i osiem odjąć dwa a również musi być większe od zera. Minus dwa a większe od minus dziewięć, czyli a mniejsze od cztery i pół, a tutaj a mniejsze od czterech, co oznacza po wyznaczeniu części wspólnej i uwzględnieniu, że a jest również długością boku, że a jest od zera do czterech. Yy, Trójkąt A B C jest prostokątny, czyli mogę ułożyć twierdzenie Pitagorasa. X kwadrat, czyli kwadrat przyprostokątnej, plus kwadrat drugiej przyprostokątnej równe jest kwadratowi przeciwprostokątnej, a przeciwprostokątna to jest dwa a do kwadratu. X to jest osiem odjąć dwa a, Y to jest dziewięć odjąć dwa a, No i cztery a kwadrat. Teraz mam wzór skróconego mnożenia. sześćdziesiąt cztery odjąć trzydzieści dwa a podwojony iloczyn plus cztery a kwadrat osiemdziesiąt jeden odjąć podwojony iloczyn, czyli dwa razy dziewięć osiemnaście i razy dwa trzydzieści sześć plus cztery a kwadrat równa się cztery a kwadrat. Jedno cztery a kwadrat się redukuje, czyli jest cztery a kwadrat odjąć trzydzieści dwa i trzydzieści sześć to jest sześćdziesiąt osiem a i dodać sto czterdzieści pięć i to jest równe zero. No i mam równanie kwadratowe, które pewnie będę deltą liczył, czyli delta równa się sześćdziesiąt osiem do kwadratu to jest cztery tysiące sześćset dwadzieścia cztery odjąć cztery razy cztery razy sto czterdzieści pięć, czyli cztery tysiące sześćset dwadzieścia cztery odjąć szesnaście razy sto czterdzieści pięć to jest dwa tysiące trzysta dwadzieścia, czyli delta to jest dwa tysiące trzysta cztery, zatem pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z dwa tysiące trzysta cztery to jest czterdzieści osiem, czyli A jeden dwa jest równe minus B plus albo minus pierwiastek z delty przez dwa a. Czyli w pierwszym przypadku mam sześćdziesiąt osiem plus czterdzieści osiem, czyli sto szesnaście przez osiem to jest dwadzieścia dziewięć drugich, a w drugim przypadku mam sześćdziesiąt osiem odjąć czterdzieści osiem, czyli dwadzieścia przez osiem, czyli dwa i pół, czyli pięć drugich. A ma być od zera do czterech, czyli dwadzieścia dziewięć drugich, czternaście i pół nie spełnia warunków zadania, czyli A jest równe pięć drugich. Mam wyznaczyć boki trójkąta prostokątnego, czyli przeciwprostokątna to jest dwa a, czyli dwa razy pięć drugich, czyli pięć. Drugi bok tutaj mam, y to jest dziewięć minus dwa a, czyli dziewięć odjąć pięć to jest cztery. I trzeci bok tutaj osiem odjąć dwa a, czyli osiem yy, odjąć dwa a, czyli osiem odjąć pięć, czyli trzy. Odpowiedź Jest to trójkąt o bokach trzy, cztery i pięć.